Daj się poprowadzić. Tak brzmi jeden z takich malutkich podrozdziałów w książce Świętość w życiu codziennym, na której opieram się troszkę, mówiąc do Was ten cykl Świętość bez aureoli. Taki był początek tej inspiracji, ta właśnie książka. I dzisiaj w imię tego zdania daj się poprowadzić krótko o posłuszeństwie, o tym, jak człowiek święty jest posłuszny i komu jest posłuszny. Ale zanim o tym, to taki przykład. Kiedyś właściwie wpadła mi w rękę taka książka, którą mam zresztą do dziś. Zdaje się, że jej tytuł to ABC Psychologii Komunikacji. Autorką jest pani Ewa Sujak. I ta prosta, przystępna książeczka, która mówi o takim sposobie komunikowania się z drugimi, o takich różnych zasadach, które pozwalają nam spotkać się z osobą. Między innymi były też rysunki. I na jednym z nich był taki obrazek małżeński, jak mąż pochylony nad talerzem zupy, widząc, że jest tam coś zielonego, jakaś pietruszka prawdopodobnie, pyta swojej żony, a co to jest to zielone? Na to żona, w sekundzie zapewne zdenerwowana, odpowiada, jak ci się nie podoba, to nie musisz jadać w domu. Ten przykład bardzo mi został mocno w pamięci, bo pokazuje też taką pewną rzecz, że nieumiejętność słuchania siebie nawzajem sprawia, że nie ma między nami pokoju, nie ma między nami zgody, nie ma w nas otwartości na to, co nowe, nie ma w nas przyjęcia drugiego. Jest szybko jakieś oskarżenie, jakieś posądzenie, jakiś atak, jakaś agresja, jakieś podążanie też tylko za tym, co swoje. Mówię o tym, bo dziś jakoś tak w myśl tego, że chcę powiedzieć coś o posłuszeństwie, ten obrazek bardzo mi pasuje jakoś do takiego ducha posłuszeństwa, które charakteryzuje człowieka Bożego, człowieka świętego, bo człowiek Boży, człowiek święty ma w sobie posłuszeństwo rozumiane jako taką umiejętność słuchania. Kiedyś słyszałam też takie określenie posługa słuchania. Jeśli umiem słuchać drugiego, to umiem przyjąć tego drugiego. Jeśli umiem słuchać drugiego, to umiem też skorzystać z jego rady i z tego, co on wnosi w moje życie. On mnie też może ubogacić. Ja nie jestem samowystarczalny.
Człowiek posłuszny, człowiek święty, który jest posłuszny, oczywiście jest posłuszny woli Bożej, ale ona często objawia się przez pośrednictwo ludzkie. I chociaż ten przykład z nad talerza przy obiedzie jakby nie pasuje do słów posłuszeństwo Bogu, woli Bożej, to chcę powiedzieć, że to jest jakoś bardzo ściśle ze sobą związane. Jeśli ja nie umiem słuchać i wsłuchać się w drugiego człowieka i przyjąć też od niego coś, to nie będę też umiał słuchać Boga, nie będę umiał przyjąć Bożego światła, bo zawsze moje będzie pierwsze, moje będzie najważniejsze, moje będzie najlepsze, według mojego mniemania. Daj się poprowadzić. Przyjmijmy dzisiaj innych z taką otwartością na to, co oni chcą nam zakomunikować, bo być może przez nich właśnie dziś Bóg objawi nam swoją wolę. Spróbujmy tak dzisiaj patrzeć na wszystkie spotkania z ludźmi w pracy, na ulicy i w domu, wśród swoich bliskich, bo tu gdzieś zaczyna się szkoła posłuszeństwa i szkoła pełnienia woli Bożej. Dajmy się dziś poprowadzić dobremu Bogu i życzę Wam dobrego dnia.